Radio Kraków.
To cykl Cyberświadomi w domu i w szkole i powracamy do rozmów z panią doktor Joanną Rzońcą, ekspertką Małopolskiego Centrum Doskonalenia Nauczycieli, Instytut Socjologii Uniwersytetu Jagiellońskiego. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
A dzisiaj będziemy dyskutować o samodzielnym uczeniu się w erze cyfrowej, czy w ogóle samodzielne uczenie się online bez udziału, bez kontroli nauczyciela jest możliwe, w zasadzie efekty jego będą oczekiwane i takie, jakie byśmy chcieli osiągnąć.
E, To jest dosyć trudne pytanie, ponieważ e, no, myślę, że tutaj odpowiedź zależy od indywidualnych cech każdego człowieka, ale e, też to jest takie pytanie, w jakim wieku jest osoba, która, która nabywa tych nowych umiejętności, która chce się uczyć i z jakiego obszaru są to treści. Nie chodzi mi absolutnie o to, żeby w ogóle się przenieść i, i nie mieć żadnego kontaktu z jakąkolwiek formą współpracy z nauczycielem i relacji z nauczycielem. To nie, absolutnie. Natomiast myślę, że dla młodzieży bardzo dobrym takim rozwiązaniem jest właśnie sięganie po takie różne treści edukacyjne, które mają za zadanie na przykład rozwijać ich zainteresowania, które mogą właśnie wspomagać ich w zdobywaniu takich też dodatkowych, dodatkowych informacji, dodatkowych umiejętności. I to myślę, że jest bardzo takie cenne. Natomiast ja jestem wielką zwolenniczką tego uczenia się przez całe życie.
No to oczywiście.
E, tak, e, mam, mam to takie andragogiczne też e, za, zacięcie e, i tej pracy z osobą dorosłą, ale też e, właśnie tego, jak osoba dorosła się rozwija i uczy na różnych etapach życia. I tutaj widzę bardzo dużą przyszłość.
No to powracając do samodzielnego uczenia. Kto, czego i w jakich okolicznościach?
Kto? No myślę, że od momentu, kiedy, no wiadomo, no nie niemowlęta, tak? Ale od momentu takiego, kiedy rzeczywiście, i to myślę, że ta granica będzie różna dla, dla człowieka, ale ja myślę, że te, ten wiek, na przykład, z którym ja pracuję, licealiści, to jest taki dobry wiek, żeby oni, zresztą rozmawiam z moimi uczniami i wiem, że oni sobie na przykład wykupują różne kursy online, szczególnie jak się do matury przygotowują. Nie wszyscy na przykład y, lubią mieć, y, lubią, czy mogą, czy, czy jakkolwiek mieć takie dodatkowe korepetycje z korepetytorem i na przykład wykupują sobie takie kursy online przygotowujące do matury y, i z tego, jak rozmawiałam z nimi, to y, chwalą sobie, tak? Natomiast no jest oczywiście kwestia tego, że bo są i zalety, i wady, tak? <laughs> Jak każde zjawisko na świecie y, właściwie można mówić o wadach i zaletach. Na pewno jak samodzielnie, tak, uczymy się i korzystamy z takich treści zamieszczonych edukacyjnych online, To na przykład możemy sobie przystosować tempo pracy do swojego temperamentu, do swoich możliwości, ale też do swoich ograniczeń. Tak? To, to jest jedna taka sprawa, że my sobie wybieramy ile, gdzie, bo też możemy w różnych miejscach, czy tam, nie wiem, w bibliotece sobie czytać, czy w domu, czy no w zależności od tego, jakie mamy, jakie mamy warunki, to na pewno. Możemy wybrać sobie, teraz jest naprawdę od, od sasa do lasa tych edukatorów w sieci, więc możemy sobie wybrać osobę, która jest właśnie, odpowiada nam jej styl uczenia na przykład, to jak ona prezentuje te treści, to też sobie możemy, prawda, wybrać.
A nauczyciel jest przede wszystkim konieczny przy tym procesie uczenia się samodzielnego do tego, by odróżnić wartościowe od niewartościowych albo mniej wartościowych treści.
Tak, ale tutaj to jest taka kwestia, ja myślę o takim samodzielnym uczeniu się, że ktoś po prostu ma taką potrzebę. Ta potrzeba może być związana z, w ogóle z wewnętrzną potrzebą, z ciekawością ogólnie świata, z potrzebą rozwoju, ale to może być też taka potrzeba związana z tym, że chcemy nabyć jakieś uprawnienia, tak? Na przykład i nam to po prostu jest potrzebne tak praktycznie do życia, do funkcjonowania. I tutaj myślę o takiej nauce, nauce samodzielnej, ale bez nauczyciela w tym sensie, że mamy oczywiście jakiegoś edukatora na przykład, który nam te treści przygotował, wybrał, wyselekcjonował, jak najbardziej. Natomiast ten jakby ciężar odpowiedzialności za to, ile się nauczymy, czego się nauczymy, to, to w dużej mierze jednak no, spoczywa na nas. Natomiast i myślę, że tutaj tych kompetencji niestety no, troszeczkę jako środowisko nauczycielskie zawaliliśmy. W tym sensie, że ja widzę, że uczniowie, mm, trudno jest im się uczyć samym. Oni na przykład nie potrafią się uczyć, w tym sensie, że na przykład nie znają swojego stylu uczenia się, nie potrafią sobie zorganizować właśnie nawet powiedzmy sobie miejsca do pracy, czy zorganizować sobie, zaplanować sobie, na przykład rozłożyć materiału na jakieś takie interwały czasowe. I tutaj myślę, że moglibyśmy ich bardziej wspomóc, bo to nie chodzi o to, że my mamy ex cathedra wykładać i, i tam wkładać im do głowy, ale tak, jak się uczyć i taką też wzbudzić w nich wewnętrzną potrzebę, żeby oni też jakby sami chcieli sięgać po różne narzędzia.
Ale wytłumaczyć, jak się uczyć.
Na pewno ktoś, kto nie jest doświadczony i ktoś, kto też nie zna siebie, czyli nie zna właśnie swoich możliwości, ograniczeń, talentów, no a młody człowiek to jest zazwyczaj w takim punkcie poszukiwania. To są takie pewne pułapki, tak? Bo on może na przykład nie weryfikować tego edukatora online, albo nawet nie wiedzieć, jakie są narzędzia do weryfikacji, które treści są wartościowe, kto jest naprawdę ekspertem i zna się na rzeczy, jak to właśnie weryfikować, jak to sprawdzać. Może też nie poradzić sobie z nagromadzeniem informacji i z tym, jak to przyswoić, prawda? Podzielić sobie na przykład na jakieś takie sensowne części i właśnie zaplanować to czasowo. Może być właśnie taki przebodźcowany.
No i y, może być jeszcze y, takie ryzyko, y, że nie będzie go nikt wspierał, motywował, będzie z tym sam. W związku z tym może zarzucić, prawda, w pewnym momencie, bo nie będzie jakby czuł tego, a sam nie będzie może taki wystarczająco, prawda, wytrwały w tym.
Czyli winny jest tutaj model edukacji, takiej podawczej, powiedzmy sobie, która nie uczy, jak należy się uczyć, jak, jak powinien się młody człowiek.
Mm. Tak, i tak.
To, to kto powinien to zrobić, jak to, jak to odrobić w takim razie, tę lekcję?
Tru, trudno, trudno mi tutaj wskazać, jakby też nie chciałabym wskazać jakiegoś jednego winowajcy. Na pewno wielu uczniów nie czuje czegoś takiego, nie czuje przyjemności uczenia się, tak? I, i, i nie ma, nagle gdzieś w którymś momencie te dzieci idą do pierwszej klasy i się tak strasznie cieszą i tak lubią chodzić do tej szkoły i gdzieś w którymś momencie to gubimy. Trudno mi wskazać w którym, natomiast moja najmłodsza córka jest teraz w trzeciej klasie i ona już zaczyna narzekać na szkołę. A w pierwszej, drugiej klasie było cudownie po prostu. Ona z radością po prostu wybiegała do tej szkoły, a teraz już jest, chociaż niby nie ma zadań domowych i tak dalej, ale, ale coś się zaczyna y, robić takiego, y, na co my jako nauczyciele chyba nie potrafimy w odpowiednim momencie zareagować. Y, I myślę też, że y, za dużo właśnie jakby wymagamy od ucznia takiego, żeby on powielał takie treści, które mu, mu tam wkładamy do głowy.
Tak jak pani powiedziała, ex cathedra oczywiście.
Tak? A za mało jest takiego własnego może poszukiwania i jeszcze nie doceniamy roli błędów, roli porażki, co jest niezwykle ważne, tylko ta porażka to jest taka już porażka na całego, w sensie, że...
A tu chodzi o falsyfikowanie oczywiście.
Znaczy tutaj <laughs> chodzi o to, żeby no, człowiek jak chce się czegoś nauczyć, to musi popełniać błędy, bo inaczej po prostu nie nauczy się, bo empirycznie musi pewne rzeczy sprawdzić, raz, dwa razy musi mu nie wyjść. Chociażby po to, żeby wiedzieć, jak upadać, to najpierw trzeba upaść parę razy, prawda? A potem dopiero gdzieś tam się rzucać na głęboką wodę i, i, i wiedzieć też, bo te błędy, te porażki też nam da, dają taką informację o naszych um, granicach, naszych ograniczeniach, tak? Że, że wiemy na przykład, aha, tutaj już dalej nie pójdziemy, bo ja na przykład nie dam rady, tak? Ale z kolei mogę iść w tę stronę. A te porażki, one są takie jedynka, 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 no i, no i
O sztuce upadania i o samodzielnym uczeniu się dzisiaj w cyklu Cyberświadomie w domu i w szkole.
tak.
Doktor Joanna Rzońca, ekspertka Małopolskiego Centrum Doskonalenia Nauczycieli, Instytut Socjologii Uniwersytetu Jagiellońskiego. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Radio Kraków.